Dzień dobry, jesteśmy e, południowo-wschodniej Mississaudze, czyli na, prawie na granicy Toronto. Jesteśmy na ulicy, która nazywa się The Queensway. I tu jest bardzo ładnie. I tu jest bardzo ładnie oddzielone e, e, strefy komercyjne od, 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 e, od, od dzielnic mieszkaniowych. Jest tu, są, są takie momenty, to, to miasto mają tutaj takie swoje momenty, że wszystko jest szerokie, ładne, dobrze zorganizowane. I pod tym względem na przykład takie miasta blisko Toronto, niektóre jak właśnie Mississauga, są lepsze od samego Toronto. Toronto jest miastem jak na Amerykę Północną dosyć starym i ma generalnie rzecz biorąc wąskie ulice, które kiedyś tam jeździły tylko konie w sumie i wozy i, i takie rzeczy. Te miasta takie jak Mississauga, czy Vaughan, czy, czy Brampton, to bardziej były już zbudowane dla samochodów, czyli ulice są szersze, jest jakby wygodniej jeździć. Z tym, że oczywiście ruch jest dużo bardziej, dużo gęstszy, chociaż nie jest, nie ma takiego natężenia jak, jak w samym mieście Toronto. No na pewno jeździ się tu lepiej i także mieszka się lepiej. Mieszkałem i w Toronto, i w Mississaudze, w paru miejscach różnych, i tu, i tam. Oczywiście im dalej od centrum, tym większa konieczność posiadania samochodu, to jest oczywiste. A, a szczególnie tutaj, bo to są odległości po, po, po prostu dla Europejczyka to są odległości absurdalne, nie? Tu, tu można, ludzie jeżdżą po, po sto pięćdziesiąt kilometrów do pracy w jedną stronę, niektórzy codziennie, także to jest w Europie w zasadzie nie do pomyślenia, chyba że jakimś szybkobieżnym pociągiem, ale normalne to nie jest. Także, a tu się zdarza często, zdarza się często. Ludzie się poświęcają.